O ciszę. Proszę o powstanie, jeżeli ktoś siedzi z tyłu schowany. Baczność! Poczet sztandarowy, sztandar szkoły prowadzić. Spocznij. O zabranie głosu proszę pana dyrektora naszej szkoły, pana Wiesława Ciorgonia.
Cieszę się, drodzy moi, że jesteśmy tak licznie tutaj zgromadzeni. No, za dziesięć i pół minuty rozpoczniemy akcję. Rok dwa tysiące osiemnasty jest rokiem wyjątkowym. Dla nas podwójnie wyjątkowym, dla naszej społeczności szkolnej. Po pierwsze obchodzimy stulecie niepodległości Polski. Po drugie, sześćdziesięciopięciolecie istnienia naszej szkoły. Jak są takie wyjątkowe rocznice, są wyjątkowe akcje. Z okazji stulecia niepodległości podejmowanych jest szereg różnych akcji, konkursów, yy, yy, działalności. Do jednej z takich akcji jako szkoła zgłosiliśmy się. Akcja ta zatytułowana jest Rekord dla Niepodległej, drodzy moi, polega na tym, że punktualnie o godzinie jedenastej jedenaście zaśpiewamy hymn Polski w pełnej czterozwrotkowej wersji. Tak jak około dwadzieścia tysięcy placówek oświatowych, czyli przedszkoli, szkół, różnych instytucji oświatowych w Polsce i poza terenem Polski. Przy okazji tej akcji, drodzy Państwo, warto by było przypomnieć sobie kilka podstawowych informacji związanych z naszym hymnem narodowym. Otóż od dwudziestego szóstego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku naszym hymnem narodowym jest Mazurek Dąbrowskiego. Tu na krótkiej prezentacji macie Państwo ogłoszenie ministra spraw wewnętrznych, który wprowadzał swoim zarządzeniem Mazurek Dąbrowskiego hymn narodowy. Natomiast historia tej pieśni jest znacznie głębsza. Mianowicie sięga roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego siódmego i wiąże się z dwoma postaciami, które mamy tutaj na tych dwóch slajdach. Przede wszystkim z Józefem Wybickim, który jest autorem słów naszego hymnu narodowego, i z Janem Henrykiem Dąbrowskim, generałem Janem Henrykiem Dąbrowskim, który był współtwórcą Legionów Polskich we Włoszech.
Słowa Józef Wybicki. Muzyka, muzyka, autor muzyki do hymnu jest nieznany. Jest to Mazurek. W tych latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem Mazurek był bardzo popularnym utworem. Były to utwory śpiewane i tańczone, tak w dworach szlacheckich, jak i w wiejskich chałupach. Stąd zaczerpnięto motyw właśnie ludowy melodii naszego hymnu narodowego. Pierwsze wykonanie w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym roku w lipcu prawdopodobnie było wykonaniem autorskim Józefa Wybickiego. Pieśń ta na początku nosiła tytuł Pieśń Legionów Polskich we Włoszech. Stała się bardzo szybko popularna wśród legionistów. Z czasem dotarła do Polski. Szczególnie popularna była w okresie powstań, między innymi po, w czasie powstania listopadowego i po powstaniu listopadowym. Tak, zerkam, zerkam na czas. Warto by było kilka podstawowych pojęć, dat, daty to już podaliśmy sobie, związanych z naszym hymnem narodowym. Otóż pada tam w hymnie takie określenie, słowo kiedy. Teraz rozgorzała dyskusja, prawda? Bo część, część Polaków podczas wykonywania hymnu używa słowa póki. Otóż to słowo póki nigdy nie pojawiło się w żadnej oficjalnej wersji hymnu. Zapamiętajmy, zawsze powinniśmy śpiewać słowo kiedy. Póki jest po prostu rusycyzmem. Dalej, pojawia się tam słowo Bonaparte. Pojawia się postać Bonapartego. Skąd się ta postać wzięła? Zwróćmy uwagę, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty siódmy. Bonaparte jeszcze nie odnosił takich sukcesów militarnych jak, jak później. Otóż był on idolem generała Dąbrowskiego i przy okazji dowódcą wojsk francuskich we Włoszech, a im właśnie podlegał Legion Polski generała Dąbrowskiego. Stąd, żebyście rozumieli, skąd się pojawia ta postać. Szczególnie interesująca jest kropka czwarta dla nas. Dlaczego? Bo ona jest stosunkowo rzadko wykonywana. A tam pojawia się imię Basia, pojawia się ojciec, pojawia się Basia. No, badania wykazały, że no, no, jest to raczej mit, dlatego że tą swoją drugą żonę nasz generał Dąbrowski poznał w tysiąc osiemset szóstym roku, a hymn powstał w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym roku, czyli zapłakany ojciec, wzruszony na skutek widoku wojsk polskich i jego córka Basia, no to postacie mm, I symboliczne, obrazujące tęsknotę za wolną, niepodległą Polską. W tym, w tej zwrotce pojawia się również słowo taraban, tak żebyśmy śpiewali z zrozumieniem, co oznacza taraban. Teraz chyba już bardzo, bardzo rzadko używamy. To były po prostu wojskowe bębny zagrzewające do, zagrzewające do walki. Dalej. W naszym hymnie występuje również postać hetmana Czarnieckiego. Jak śpiewamy, to żebyśmy wiedzieli, jak się tam pojawiła. Otóż hetman Czarniecki w czasie potopu szwedzkiego na skutek zobowiązań sojuszniczych walczył także ze Szwedami nie tylko na terenie Polski, ale także na terenie Danii. I po zwycięskiej bitwie wrócił właśnie do Polski. To jest takie gdyby wskazanie dla Legionów Włoskich. Pamiętajmy o okresie, w którym to było tworzone, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty siódmy. Z Włoch do Polski dla ratowania ojczyzny. Także warto zainteresować się naszym hymnem, historią. I jeszcze jedno warto by było wiedzieć, że w pierwotnej wersji pieśń Legionów Polskich we Włoszech liczyła sześć zwrotek. Obecnie wykonujemy tylko cztery zwrotki. Te dwie zwrotki, które są pominięte, warto by było zapoznać się z ich treścią i z przyczynami, dla których zostały w latach tysiąc osiemset sześć i tak dalej usunięte. To myślę, że zostało nam dwie minutki całe. Przekazuję komendę panu Maciejowi Niedźwieckiemu i czekamy. Przypomnijmy jeszcze, panie Macieju, jak się wykonuje, jak się śpiewa hymn. Niektórych widzę czapeczki.
W czapeczkach nie wyobrażę. Na komendę, będzie komenda podana przeze mnie. dziesiąta czterdzieści staniemy na baczność, jedenasta jedenaście, dziesięć minut czterdzieści sekund, jedenasta jedenaście będzie komenda do hymnu. Przekażę mikrofon naszym chórzystkom, chórzystom i razem z nimi wszyscy głośno i wyraźnie odśpiewamy hymn narodowy. Wszyscy oczywiście w pozycji zasadniczej, tak jak pan dyrektor powiedział, nie wyobrażam sobie, żeby ktoś był w nakryciu głowy. Mamy jeszcze dokładnie dwie minuty.
Można już miarę rozgrzewki, emisję robić.
Dwie, minu-, dwie minuty. Nie tylko my, tak jak pan dyrektor powiedział, kilkadziesiąt, kilkadziesiąt tysięcy szkół jest w takim samym, w takiej samej gotowości jak i my i pewnie też odmierzają czas.
Jesteśmy też transmitowani.
Jesteśmy też transmitowani na żywo. Będzie was, będzie was widać.
No i słychać.
Zapraszam naszych, nasze miłe panie pracowników naszej szkoły do wejścia na salę. Nie wiem, czy słychać, ale zapraszamy Państwa. Państwo też jesteście razem z nami. Zapraszamy serdecznie. Zapraszamy Państwa do nas. Mamy jeszcze minutę i dziesięć sekund. Proszę wszystkich o ciszę. Baczność. Do hymnu.
Po hymnie. Baczność. Poczet sztandarowy, sztandar szkoły wyprowadzić. Spocznij, pierwsze klasy pozostają, pozostałym klasom.